Siemano wszystkim, z tej strony Planet, mamy nowy update w CS-ie. Jest to, można powiedzieć, cichy update ukryty. Zostały usunięte skrzynie załamania z głównej puli, dropów, weekly, tygodniowych. Więc ich cena, już wam pokażę, wzrosła prawie o 100%. Nawet śmiało można powiedzieć tak, 100%. Ze złoty 90 na 3,80. Więc to kurde, zobaczcie na to. Aktualny Prime Drop z Weekly Care Pack, kurwa, no wiecie, skrzyneczki. Jest Kilowatt, Revolution Case, Recall Case, Nightmare and Dreams i ta nowa skrzynka bezkluczowa. Więc usunięta została, o, klikłem się. Usunięta została ta nowa skrzynia, że stara skrzynia załamania. Swoją drogą dropłem z niej kosę kiedyś, bardzo ją lubię. Więc myślę, że to będzie dobry deal, żeby je zainwestować i dokupić trochę. Ja na farta kupiłem sobie 5, jeszcze miałem kiedyś jakieś 10, tu jakieś 15 mam, tak na szybko. I co? Moim zdaniem, co pójdzie? Oprócz tego, taką mam ukrytą dla was opcję. Ale to na koniec, to na koniec. Jeszcze wam przedstawię to. Wszystkie te skrzynki po wyjściu wzrosły o 100%, mniej więcej. Sami zobaczcie, około 6 zł to jest coś takiego 5. Więc inwestując teraz, kupując po 3 zł, to i tak jest dobry deal. Macie prawie 100% zarobku, tak myślę, w przeciągu roku. Ale też macie jeszcze fajną opcję, zaraz wam tu ją przekażę. Ogarnijcie to. To jest najdroższa skrzynka, którą można dropnąć. Na nią jest 1%. Tak jak na... Czekajcie, pokażę wam. No bo czekajcie. Tutaj macie skrzynki, które dropią w tygodniu. Jakby ktoś nie wiedział, dla jakichś nowicjuszy, mówię początkujących. Tutaj są skrzynki 1%, które no nie wiem, są jakieś ultra rare. Możliwe, że udało wam się dropnąć w przeciągu raz w roku, czy coś takiego, jedną z tych skrzyń. Jest szansa, że spośród, jak już traficie ten 1%, z tych wszystkich skrzyń traficie akurat tą najrzadszą skrzynię. Najstarszą chyba też. I zobaczmy, co w niej jest. Mój piękny kałaszek. Między innymi kałaszek. Jest AWP Lightning Strike, Dick Hypnotic, Dragon Tattoo, Dark Water. Wszystkie te fajne stare skiny, że tak powiem. Kurde, kto by pomyślał, że skin warty parę centów będzie kiedyś warty nieraz po 5 stówek nawet. Ale wracając, zauważcie, ta skrzynia jeszcze dropi. Więc Ich ilość będzie się powiększać. A nie wiem, czy pamiętacie takie skrzynie e-sportówki. Na przykład zimowa walizka, no może to są słabe dropy AWP elektryczny Rujem 4A4 Rentgen, ale ich cena, jak śledzę to od roku, czekajcie, gdzie to było? No liczby, że 2003, bo to jakoś właśnie tak było, że po 3 dyszki kupowane. Potem kupowałem po 4, a teraz jest po 6 dyszek. Więc z roku na rok ta cena będzie rosnąć i tylko rosnąć i ich jakby ilość będzie się tylko zmniejszać, bo ludzie też będą otwierać skrzynki. A w tych skrzyniach tutaj, co mamy CSGO Weapon Case'ach lub nawet tych tutaj wszystkich, one co raz na czas będą się pojawiać na rynku dodatkowej ilości nowe stworzone. Więc no jakby ktoś chciał, to taka gratka dla was, te skrzynki właśnie tutaj. Discounted Case, e-sportówki. No tak samo możecie w to pójść, też jest to niezły deal. Ale ja bym się tymi zainteresował. Jak ktoś ma pieniążka, to śmiało czerwone kupować. Nie chodzi tu co dropi, tylko co to jest za skrzynia, z którego roku, jaką to ma w ogóle nostalgię i to wszystko. To jest cena tej skrzyni. No i co? Kapsułki pretendentów z 2014 Kolonia. Te pretendentów lub legend, wszystkie są spoko. Polecam. W sumie to na tyle. Kiedyś może nagram, co mam tutaj pochowane i opowiem wam, jak zarobić, żeby się nie narobić. Szał.